Hej, ja jestem Jules i dzisiaj gramy 5 vs 5 i gramy samymi cypherami, co oznacza, że będzie milion trapów, milion pułapek, milion wszystkiego. To będzie masakra. Pamiętajcie, żeby wszystko trapować.
Oh, this is a nice spot.
Ciężko będzie trochę w side bić.
This should do.
Wiadomo, że defendersi mają przewagę i to mocną, ale damy radę.
This goes here.
Damy radę, moi drodzy, oczywiście, że damy radę.
Oh, this is a nice spot.
Będzie ciężkie as fuck w sumie wbić gdziekolwiek. Ale w ogóle jaki ten trap jest ogromny, to jest przerażające, jak kiedyś te trapy zwiększyli. Może mam wrażenie, że już niektórzy mogą nawet nie pamiętać, że kiedyś te trapy były dużo krótsze, nie? Ale... O Boże, co to jest? Dobra, spróbujmy jakoś... Na fragi trzeba jakieś fragi wyłapać.
Reloading.
O Boże, ale mam już lagi, nie? O Boże, ile tu jest trapów na wejściu? O nie! Dawajcie, niszcie to. Okej. Dobra, to jest do zrobienia, to jest do zrobienia. W klatki se wchodźcie swoje i niszcie trap.
Our spike carrier is killed.
O nie.
I have retrieved this.
O nie, przecież
Our spike carrier
Down B.
atak będzie mieć tak przesrane.
is killed.
Last player standing.
Ja pierdzielę. O Boże, dobra, atak będzie cholernie ciężki. Ale coś wymyślimy, nie? Chociaż jedna runda po ataku i obrona jest nasza.
Try something.
Próbujmy jakoś midem może, bo oni trapują, wiecie, wejścia tutaj, na wstępie.
Here. Here.
Dobra, spróbujmy jakoś midem dojechać. Serio?
Spike down mid.
Chłopco piknął. Dobra, macie jednego na szorcie. Ja pierdzielę. Nice. Dobra, jest 4-4.
Lemon.
4 na 4 do zrobienia.
Cage trigger.
Na spokojnie. O, nie, no ult jest teraz...
Ultimate is ready.
Dobra, ult jest mocarny. Dojedźcie tego typa na szorcie i wejdźcie sobie A. I wejdźcie A, wejdźcie A, wejdźcie A, bo oni są na midzie.
My ult.
Puśćcie ulta, żeby się upewnić, gdzie są.
Cage trigger.
Jeszcze raz i wchodźcie A. A jest czyste, guys. I lećcie, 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 lećcie.
My ultimate.
I plantujcie, i na spokojnie.
I know exactly where you.
I po prostu niech druga osoba właśnie, no, niech wszystko trapuje teraz. No i easy, potem skady po prostu wlecą, macie to. Robicie to.
Last player standing.
Robisz to, Blackson.
Cage trigger.
To jest twoja runda. Jesteś lepszy.
One enemy remaining.
I od shorta był last.
Cage trigger. Cage triggered.
Dobra, na spokojnie. On da radę, da radę, wierzę w niego, wierzę w niego! Da radę. Oczywiście, że da radę. Dawaj, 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 dawaj! Nice! Let's go!
You copies of nothing.
Piękny klaczyk. Dobra, mamy tą minimum rundę po defensie, po ataku, sorry, zarąbiście.
Their confidence begins to crack.
Dobra, niech teraz tego nie pikuje, boją się. Ej, musimy kogoś zabić i będziemy mieć informacje, gdzie są. Jeden jest w pizzy, w pizzy, w pizzy, w pizzy.
Here.
Ja bym go spróbował jakoś dojechać.
Cage trigger.
O nie. O Jezu, ale oni to zatrapowali, fuck. Ej, od B, od B, od B, od B, od B. Spróbuję tego na B. Dobra, dobra, ultuję i sprawdzamy, gdzie są.
Enemy down. Reloading. Where is everyone?
Dobra, dobra, ja bym B wbił. Trzeba tego w markecie tylko zabić. Dobra, nie żyje, wchodźcie, wchodzimy B, wchodzimy B.
Cage trigger. Here, my ultimate.
Is ready.
Dobra. Nice! Nice! Świetnie nam idzie. Go plant, go plant, go plant. Jeden CT jest. O, chciałem mu run and guna zrobić.
One enemy remaining.
Chciałem mu takiego run and guna zrobić, nie? Dobra, 3 na 1, robicie to. Nice! Ej, dobry, jesteśmy mocarni.
No one to interrogate.
Dobra, ja bym znowu jakoś tego mida spróbował.
Here. Tripwire destroyed.
Dobra, od B, od B, od B, ja bym tego od B dojechał.
Cage triggered. I know exactly where is everyone.
Dobra.
I know exactly where
Last player standing.
Oni też będą wiedzieć, gdzie jest. O kurde, dobra.
I know exactly where you are. Cage triggered. I know exactly where. Cage triggered.
No nie, już myślałem, że już ace'a zrobię, nie? Dobra, dobra, na spokojnie. 2-2, 2 po ataku jest kozak.
My ultimate is ready.
Trapujemy wszystko, co się da i gramy pod trapy, nie puszujemy. Oni muszą zaplantować, więc po prostu zatrapujmy wszystko.
That goes there.
Szkoda, że nie znam jakichś tych, jak to się nazywa? One way'ów. Dobra, i pilnujemy sobie na spokojnie. Dobra, nie, ja sobie chilluję. POV, grasz Cypherem, nie? Po prostu na rankedzie. To jest właśnie to, nie? <laughs> W kamerkę se patrzysz cały mecz i tyle. I nara. Nice, kokomka. Nice, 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 nice. Ej, no wszyscy są pod B. Coś pod midem. U mnie na szorcie. No chodź tu, chodź tu.
Cage triggered.
Dobra, ja sobie na spokojnie to muszę rozegrać. Niech on teraz to tylko wbije. No ja mam tam trapy.
Tripwire destroyed.
Okej, okej.
30 seconds left.
Na szorcie. Na catwalku u mnie. U mnie raszują.
Found you. Tripwire destroyed. Tripwire destroyed.
Dobra, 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 oni są na szorcie, nice!
Seconds left. One enemy remaining.
Ale te trapy teraz to wow! Oh my god, jak się przykampiłem, nie? Nice, let's go! O to chodzi właśnie.
Take what's useful.
Ja sobie teraz może trochę zraszuję.
Ah, this is a nice spot.
Piknę bardziej. Na A? No to se zraszowałem.
I know exactly where you are.
No, wejdzie A. Co ja zrobiłem? Mogę Fantoma kupić, żeby nie było widać, skąd lecą strzały.
I know exactly where you are. I know exactly where you
Co to robi? Jestem agresywna. To i tak oni są A, ale nie mają wejścia, nie?
Camera taken out.
<laughs> Dobra, kokomka, ja wierzę w twoją potęgę.
I know exactly where you are.
Uuu, ale hedzik. Oj, to już ciężko będzie.
I know exactly.
Poleciało. O Boże, o Boże!
Last player standing.
Dobra, nie pikujemy nic już, nie?
I know exactly where.
Nice try. Nie pikujemy, mam zakaz pikowania. My bad, piknąłem. Zakaz pikowania. Nie ma co, oni muszą wyjść z site.
Give me a moment.
Dobra, ja sobie tutaj będę siedzieć, nie? W A-mainie dwóch.
My eyes are down.
Dobra, ja mam przewagę. Muszę tym pamiętać, że mam przewagę, nawet jeżeli wiedzą, gdzie jestem.
Camera tripwire destroyed.
Trzeba to dobrze rozegrać, nie?
Camera taken out. Cage triggered.
Dobra.
Spike.
Mamy spajka na A, mamy spajka na A.
Spike down A.
Careful now.
Na generatorze.
Where you are. I know exactly where you
One enemy remaining.
Dobra, robimy to, robimy to, robimy to, robimy to.
My ultimate cage.
No nie, hatchback! Jak mnie dojechał chłop. Dobra, robicie to na spokojnie.
Where is
Razem zagrajcie easy pod trapy.
Reloading.
Chłop to już tam się poddał, nice, let's go. Let's go, let's go, let's go, let's go. Let's go! Sorry, podniosłem mnie trochę. Dobra, dam sobie tutaj i znowu gram pod te swoje trapy, bo to jest kurde OP.
Będą padły.
Mit, mit, mit dużo. Jezu, tam się sporo dzieje, wierzymy! Wierzymy w ciebie tutaj, nice, nice, let's go. Ale że odyniasz, nice, dobra, spike leży.
Spike remaining.
Nice.
Flawless.
Nice, GG, pierwsza mapa na nasze konto leci.
Defenders win.
No atak znowu oczywiście będzie cięższy. Jakby to zrobić?
O, wygramy.
Myślę, że tak.
Na S.
Dobra, czekamy, czekamy, nie stawiajcie już.
O.
Jezu, co my tu robimy? Jak nikt tego nie spuszuje, to ja się załamię.
Ej!
O, od C, od C, od C.
A C.
Dawać. Dobra, mamy ulta. Teraz wszystko wiemy. Dobra, ja bym na C wbił mimo wszystko. O kurde, milion trapów. Ej, dobra, moment, zultujmy i zobaczmy, czy nie ma rotacji. Lecimy A, szybko, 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 szybko.
No, spokojnie lećcie.
Plecy, plecy, o kurde, tu jest milion trapów. No nie, no nie, ile trapów na tym drzewie było.
Last player standing. Spike down A.
<laughs> Dobra, ponownie, jedna runda po ataku i będzie git. Dobra, spróbujemy po prostu, wiecie. O, super, dobra, mamy.
Spokojnie,
Niech ktoś stoi na tym ciele cały czas i niech puszcza ulta.
no to lecę.
Dobra, dobra, i tu jest dwóch na C. Trzeba coś zrobić. Dobra, ja go złapię. Ja spróbuję tego z A złapać. O Boże. Dobra, A jest czyste, biegnę A, biegnę A, biegnę A.
Nice.
O mój Boże!
I know exactly where you I know exactly
Co tu się dzieje?
planted the spike. I know exactly where you
Lecę.
Dobra, mam.
Nice.
Careful now.
Dobra, nice!
One enemy remaining.
Nice, let's go! Dobra, kozak.
Nie.
Ja wiem, co tu się szykuje, ja tam nie wchodzę. Ja tam nie wchodzę. O nie!
Oj.
O Boże, to będzie ciężkie. Jest milion trapów. Słuchajcie.
I know exactly where you
Nice!
Dobra, nie żyję.
Dobra, spróbujmy wejść.
Nie wiem, jak ja to zrobiłam, ale żyję.
Będzie ciężko, ale spróbuję.
Na sekundę.
O nie!
I have retrieved
Spike down C.
Na CT, na CT. 2 na 2. Robicie to.
One enemy remaining.
I know exactly where
Nice. Ostatni CT, ostatni CT.
Dobra.
Last player standing.
carrier is killed.
O nie, Nikola. Nikola, dasz radę, Nikola, dasz radę, dasz radę, dasz radę, dasz radę,
I know exactly where you are.
30
dasz radę.
Wiem, gdzie jest.
seconds left.
Nikola, Nikola, Nikola. A, nice try.
Kurde!
Kurde, bardzo blisko było. Mam jednego tutaj.
Dobra.
Nice.
No i mamy info. W sumie tego w drzwiach dojechać. Dobra. Na sajcie B, na sajcie B. Ej, dobra, nawet nieźle to wyszło.
Spike down A. One enemy remaining.
Nice.
No.
Dobra, go plant A, plant A.
To cię planta.
Dobra, nice! 2-2, dobra, super. Dobra, trapujemy wszystko, rozstawcie się na wszystkich sajtach i nie pikujcie.
Może shorty zagrajmy. Na kampienie.
No.
Drzewo. Dobra, graj pod trapy, Kola. O Boże, jaki skan. O Boże. Nice.
Jeden nie żyje.
Kurde, była szansa.
Drugi ma mało, 60 minus.
Ała! Ała, ale lagi! Słuchajcie, ale lagi w ogóle! Kurde, że tego nie obroniliśmy, nie?
Last player standing.
Ajajaj, to będzie ciężka sprawa, no oni wiedzą wszystko cały czas. A, nice try. Dużo, dużo C.
104 mu zabrałam.
O nie, I know exactly where you are. Nice.
Pięknie.
Spike down C.
Jeszcze tu.
O Boże, o Boże, o Boże, o Boże, o Boże!
One enemy remaining.
<laughs> Udało się!
Jeszcze jeden, spokojnie.
Side, side.
Słuchajcie, wiecie.
Dobra, let's go!
Nice! Pięknie!
Może C.
Dobra, jeszcze tam to wrzucam.
Jest kamerka, nie widzę ich.
Coś na A, coś na B, wszędzie w ogóle się porozstawiali.
Coś ciasto.
Wszystko będą wiedzieć! Proszę A ogólnie. Dobra, muszę to dobrze rozegrać. Muszę to dobrze rozegrać. O nie, na B wchodzą, na B wchodzą, no
38 side.
Last player standing.
nie!
Spike planted.
Oni mogą być wszędzie!
Dosłownie są wszędzie.
No.
Nice try.
Ustawiam kamerkę jakąś.
O nie. O nie. O nie. O nie. O nie. O nie, o nie, o nie, o nie, o nie. O nie, o nie! <laughs> O nie! Ale niezła zabawa. Jezu, po prostu chore to jest, to się.
Może żebyśmy to
Chociaż Kola Nikola never know, nice try, GG.
Attackers win.
GG, prawie się udało.